Remis i ten punkt szanujemy i bierzemy go ze sobą do Rzeszowa i przygotowujemy się do następnego spotkania z Arką Gdynia, gdzie też czeka nas na pewno potężne zadanie. Ale dzisiaj zespół uważam, że pokazał, że potrafi grać atrakcyjną, ofensywną piłkę, że wieloma fragmentami gry dzisiaj byliśmy w stanie zdominować przeciwnika na ich terenie. Dwie piękne bramki, bo i Szramowskiego, i oczywiście Bruno. Piękna bramka. Z przebiegu całego meczu uważam, że my dzisiaj mieliśmy więcej sytuacji do tego, żebyśmy wywieźli stąd zwycięstwo, bo i poprzeczka Bruno, i sytuacja Karola Chuchro, plus sytuacje podbramkowe Marka Mroza, czy w końcówce Daniela Morysa, to musimy zamieniać na bramkę i tej konsekwencji nam jeszcze brakuje, ale cały czas pracujemy nad tym i ja uważam, że tak jak byłem przekonany po ostatnim meczu, że robimy krok do przodu. Dzisiaj zrobiliśmy kolejny krok do przodu i w meczu z Gdynią kolejny raz zagramy o 3 punkty i mam nadzieję, że to będzie mecz skuteczny z naszej strony i konsekwentny u góry, a przede wszystkim też gratulacje dla całej drużyny, w jaki sposób pracowaliśmy dzisiaj w obronie, bo tak naprawdę poza dwoma sytuacjami więcej i tą bramką, którą straciliśmy, to Górnik nie mógł nam dzisiaj zagrozić. To wynikało z dobrze zorganizowanej obrony, którą kierowali trzej stoperzy i dzisiaj też duże brawa dla całej drużyny za te poczynania w defensywie, bo to jest podstawa, to jest organizacja, tam musi być dyscyplina i to zespół dzisiaj pokazał. Także wielki komplement i dzisiaj się udajemy do domu, regenerujemy i z nowym pokładem energii i sił walczymy o 3 punkty w meczu z Gdynią. Dziękuję bardzo.
Myślę, może zacznę od przebiegu meczu. Myślę, że z przebiegu meczu remis sprawiedliwy, jakby to nie zabrzmiało. Chcieliśmy tu grać o 3 punkty. No, sytuacje z obu stron, przede wszystkim w pierwszej połowie gdzieś tam zabrakło nam agresji, zdecydowania, walki o drugą piłkę, bo tych cech brakowało, też gdzieś tam głupie straty. No i nad tym musimy cały czas pracować, to poprawiać i to zmieniać w naszej grze. Dziękuję.